Za to mi przetestuj mikrofon.
Dzień dobry. Testujemy mikrofon. Myślę, że będzie dobrze. Byleby nie było przesterów.
O właśnie, żeby nie było przesterów. Dziękuję bardzo.
Five minutes later.
I co? Są?
Przestery.
Nie ma.
Cześć! Witamy z pierwszego dnia targów Gardenia. Jesteśmy w Poznaniu, a za chwilę będziemy odbierać złoty medal dla Avanta sześćset czterdzieści pięć.
Witam wszystkich przybyłych gości, przedstawicieli władz, stowarzyszeń branżowych, media, a przede wszystkim gorąco witam wszystkich wystawców. Szanowni Państwo, za chwilę poznamy laureatów nagrody Złoty Medal Grupy M T P. Złoty medal został również przyznany za urządzenie wielofunkcyjne Avant sześćset czterdzieści pięć i firmy Avant Techno, zgłoszone przez Serafin Maszyny. Nagrodę odbierze pan Krzysztof Siorak, kierownik działu handlowego Avant. Zapraszamy. Nowy Avant sześćset czterdzieści pięć i to najmocniejsza na świecie ładowarka w swojej kategorii wagowej. Jej innowacyjność polega na zachowaniu kompaktowych wymiarów serii sześćset i zwiększeniu mocy z dwudziestu sześciu do czterdziestu czterech koni mechanicznych. Nowy model ładowarki może obsługiwać ponad dwieście wymiennych narzędzi Avant.
Tak naprawdę jej innowacyjność polega na czym? Polega na tym, że zwiększyliśmy moc w maszynie do czterdziestu czterech koni i przepływu oleju hydraulicznego do siedemdziesięciu pięciu litrów na minutę. Tak naprawdę ta maszyna obsłuży już wszystkie dwieście narzędzi wymiennych Avant. Czym się ona charakteryzuje? Dlaczego złoty medal? Jest to jedyna ładowarka tak mocna i z tak dużym przepływem oleju hydraulicznego w swojej klasie wagowej. Yy, czyli w małej, wcześniej zamkniętej tej samej bryle ładowarki sześćset mamy dużo większą moc silnika oraz dużo większy przepływ oleju hydraulicznego.
Jak dobrze odpowiesz, to wygrywasz draża. O. I teraz tak, pytanie. Pierwsze pytanie, jak odpowiesz dobrze, to masz draża, jak źle, to dwa. Rok założenia firmy Serafin.
dwa tysiące szósty.
Brawo.
Błąd. Piąty.
O, to dwie, to dwie. Niestety musisz wziąć te dwie.
Dlaczego?
Najpierw jedną, potem drugą.
Przestawiłeś. Było tutaj było.
Nie, tu było, bo ja patrzyłem. Tak, tak, te dwie, czyli tę i tą. Proszę, smacznego. Najpierw jedną, tak?
Tą, tak?
Rozgryźć.
Dobra, kwaśne.
To jest w ogóle sprzęgło. Jedno, wszystko co tutaj trzeba zrobić, to sobie wyrobić śladek taki, tak? Bo tu jest blokada. Trzeba sobie ją ze względu bezpieczeństwa.
Ze względu bezpieczeństwa.
To są po prostu, to są biegi, tak?
Biegi. Mhm, jasne, już kumam, rozumiem.
To są biegi. Tak.
Intuicyjnie można tego doświadczyć.
A to, a ta wajcha, ta wajcha to jest po prostu załączenie narzędzia aktywnego, tak? Czyli załączamy, wyłączamy. Prosto. Nie ma tu, nie ma tego dużo.
Nie.
Tak, dwie wajchy. Biegi i załączanie narzędzia. Przód, tył i obrót blokady.
Zawsze pracujemy na maksymalnych pewnie obrotach, bo tak musi być.
Zaleca się tak, przy, przy, przy tego typu narzędziach tak.
Bardzo mi się, bardzo mi się podobało, że Seba jest odważny.
Tak jest.
Idzie w ciemno.
Teraz kolejny dzisiejszy nasz uczestnik.
No odważnych świat należy. Można dużo wygrać, ale też dużo przegrać.
Tak jest.
Tak jest. Podaj szerokość geograficzną. <laughs> No tak, szerokość geograficzną e,
Miałeś pytać z Grillo.
Siedziby.
głównej siedziby Grillo.
Tak. Dla ułatwienia, dla ułatwienia nie jest to Polska.
Tak.
Dobra, losujemy.
A jaka była poprawna odpowiedź?
Białe w kropki. Pytanie możesz jeszcze powtórzyć, niestety.
Aha. No wiem, że...
Paweł Kmita.
Tak.
Właściwy człowiek na właściwym miejscu. Konkurs. Pytanie z kategorii avant.
Ale, ale jest, jesteśmy na jakiejś ten, czy na, ale na tańcach, że jestem właściwym człowiekiem na właściwym miejscu, czy o czym mówimy?
Jesteśmy na żywo. Jesteśmy
Jesteś właściwym człowiekiem na właściwym miejscu, aby wziąć udział w tym konkursie.
na tym miejscu, tutaj przy stole.
A.
Krótkie, łatwe pytanie.
Tak.
Dobra odpowiedź. Jedno zjadasz, zła dwie. Proszę mi powiedzieć, ile wyprodukowano maszyn Avant serii dwieście w zeszłym roku w Finlandii? Możesz się pomylić o jedną.
Prawdopodobnie jakieś, prawdopodobnie jakieś osiemnaście tysięcy.
Bardzo blisko, ale po-, pomyliłeś się więcej jak o jedną. Więc losujesz sobie i wybiera, i kolor wybiera i zjadasz tą pastylkę, rozgryzasz. Śmiało, prosimy. Raz, jak jesteśmy pewni.
Nie widzę. To jest to.
Biała w kolorki. Biała w kolorki to proszę, śmiało.
No to jest to.
Powiedz, co czujesz za smak?
Straszne.
Cześć Krzysiu, znalazłem Cię w końcu. E, mam do Ciebie prośbę, jakbyś opowiedział kilka słów o nowościach, które dzisiaj możemy no, znaleźć tutaj na targach, na tej edycji.
Cześć. Avant sześćset czterdzieści pięć jako pierwsza maszyna z nowości na targach, która dostała złoty medal. Jako maszyna innowacyjna, duża moc zamknięta w małych gabarytach, czterdzieści cztery konie z przepływem siedemdziesiąt pięć litrów na minutę, silnik diesla z common railem, z filtrem cząstek stałych D P F, obsługuje wszystkie narzędzia wymienne, ponad dwieście narzędzi wymiennych z naszej oferty w adaptacji yy, z przesadzarką do drzew Serafin, gdzie yy, maksymalna średnica bryły to dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Kolejnymi narzędziami z nowości jest dmuchawa do liści, którą mamy tutaj na stojaku, jest łuparka pozioma oraz mini koparka sto osiemdziesiąt w adaptacji z łyżką czterdzieści centymetrów. No i jeżeli chodzi o Avanta, to tyle. Reszta nowości z grilla, a o tym opowie już Sebastian.
Dzięki.
Proste pytanie. Jak dobrze odpowiesz, zjadasz dwie, jak źle, jedną. Więc proszę mi powiedzieć, w którym roku zatrudniłeś się w firmie Serafin?
Ja?
Tak.
Jak jedna, jak, jak odpowiem dobrze, to yy, dwie, a jak odpowiem źle, to jedna.
Jak odpowiesz dobrze, to dwie, jak źle, to też dwie.
No to dwa tysiące dwudziestym.
dwa tysiące dwudziesty.
No.
Losuj. Pierwszy raz, proszę bardzo. Ze mnie? Chyba tak, to są te.
Eee, mówisz, tak?
Tak, bo tu jest czerwony. Powiem ci, co mogło być.
Słodkie.
Pieczona pianka, pieczona pianka albo śmierdząca pluskwa.
No. Pianka.
Pianka. Drugie losowane.
Dobre, polecam.
O, brawo, jest!
Pięknie. Cześć Sebastian, dobrze, że Cię wyrwałem. Nie chciałem Ci przeszkadzać w rozmowie z klientem.
Witam.
Właśnie opowiadałem, że mamy dzisiaj Avanta z Finlandii i Grillo ze słonecznej Italii.
Italii.
I, no i chciałbym, żebyś nam opowiedział może pokrótce o nowościach, jakie dzisiaj możemy znaleźć na tych targach, o nowościach w ofercie Grillo.
Zapraszam Was w takim razie do pierwszej maszyny.
Jasne?
Pierwszą nowością w naszej ofercie targowej, jeżeli chodzi o maszyny Grillo, jest mini wywrotka wielofunkcyjna Dumper pięćset siedem. Jest to urządzenie pracujące na gąsienicach, które może sobie poradzić tak naprawdę w każdym terenie, które może sobie poradzić w terenie, do którego nie dotrze żadna maszyna na kołach. Jest to wywrotka, która posiada naczepę o ładowności około czterystu pięćdziesięciu kilogramów, jak również podest dla operatora. Uważam, że maszyna ma duży potencjał, dlatego że tak naprawdę możemy transportować nią jakiekolwiek materiały zwożone z ogrodu. Drewno opałowe, owoce, pozostałości roślin.
Czyli tak naprawdę wszystko, co chcemy przewieźć z punktu A do punktu B. Zapraszam Was zatem do kolejnej maszyny. Drugą nowością, jaką prezentujemy na tegorocznych targach Gardenia, jeżeli chodzi o segment maszyn Grillo, jest kosiarka z zasobnikiem Grillo F D pięćset. Nagrywaliśmy już film, w którym pokazaliśmy Wam możliwości tej maszyny w terenie. Jeżeli jesteście zainteresowani, kliknijcie w ten link. Warto jednak jeszcze raz powtórzyć, że maszyna posiada zasobnik o pojemności siedemset litrów, jak również dieslowski silnik Kubota D siedemset dwadzieścia dwa o mocy osiemnastu koni. Sprawdzi się zatem wszędzie tam, gdzie potrzeba dużej mocy i dużej wydajności.
I tym sposobem dotarliśmy do końca targów Gardenia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeśli jesteście zainteresowani poprzednią edycją, kliknijcie w ten link. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć film promocyjny z targów z tego roku, kliknijcie w ten. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Miło było Was gościć na targach Gardenia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszamy na pewno w przyszłym roku. Cześć!
Z pięćdziesięciolitrowym zasobnikiem.